Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest wtorek trzydziestego drugiego tygodnia zwykłego i wędrujemy do siedemnastego rozdziału Łukasza, wiersze od siedmiu do dziesięciu. Jezus powiedział do swoich apostołów: Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola: pójdź i siądź do stołu. Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił? Czy dziękuję słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak mówcie i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono. Słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Właśnie, to ciekawe jest to pytanie retoryczne Jezusa i ciekawe jest nasze doświadczenie, jak Jezus nas traktuje, bo o czym myślę, kiedy czytam dzisiejszą Ewangelię, że rzeczywiście tak jest, że jeżeli mam sługę, a greckie słowo doulos znaczy nie, nie tylko sługa, ale właściwie często się też tłumaczy jako niewolnik, no sługę, no sługę, który należy do mnie, ja mu płacę powiedzmy, czy należy do mnie, no ma wykonywać to, co ja chcę, tak, bo ja mu płacę, bo jest moim sługą, bo, no, bo należy do mnie i ma robić to, co ja chcę, prawda? I, i nikomu nie wpadnie do głowy, no, żeby jakoś tam sługę obsługiwać, nie? Bo sługa no, jest jakby z nazwy, z definicji po to, żeby <laughs> służyć mi, a nie ja jemu, prawda? No i jakby Jezus do tego nawiązuje. Natomiast z drugiej strony mamy takie dość niezwykłe doświadczenie, że kiedy przychodzimy na Eucharystię, to doświadczamy, że to właśnie Pan służy nam, a nie my Panu. Że na Eucharystii, kiedy przychodzimy właśnie, przychodzimy z naszej codzienności, z naszych codziennych zajęć, z tych wszystkich wyzwań, które nas spotykają na co dzień, z naszych codziennych obowiązków, kiedy wchodzimy na Eucharystię, to doświadczamy, że nasz Pan robi dokładnie odwrotnie niż sugeruje w dzisiejszej Ewangelii. Nie, nie mówi przepaszcie się, usługujcie mi, bo ja tu teraz będę jadł i pił, tylko dokładnie odwrotnie. To On się przepasuje, przewiązuje się prześcieradłem i obsługuje nas, umywa nam nogi. Właśnie dlatego robimy na początku akt pokuty, żeby się przyznać, że tego obmywania potrzebujemy. To On zastawia dla nas stół, to On nas karmi, że tak powiem, no tak jakby mówiąc troszeczkę mocno w przenośni, On jest głównym daniem na tym stole. No właśnie, że my przychodzimy i doświadczamy, że On nie każe nam się obsługiwać, tylko to On służy nam. I teraz ja tak odczytuję tą dzisiejszą Ewangelię, że to jest właśnie wezwanie żeby odkryć właśnie tą wielką troskę naszego Zbawiciela o nas, wezwanie, żebym to ja w mojej codzienności odkrył, że to nie ja służę Bogu, ale to Bóg służy mi. No właśnie, co to znaczy służyć Bogu tak naprawdę? To jest dobre pytanie, co to znaczy służyć Bogu tak naprawdę. Zaraz do tego dojdziemy. Tylko właśnie jeszcze skończę ten wątek, żebym to ja odkrywał troskę Boga o mnie, a nie, że to ja muszę się zatroszczyć o Boga i Jego sprawy, On mnie jeszcze z tego rozliczy. Bo zobaczcie, nam ciągle grozi takie mniemanie, że Pan Bóg właśnie nam powyznaczał jakieś zadania do spełnienia, tak jak to sugeruje dzisiejsza Ewangelia. To jest problem tłumaczenia słowa diatasso, zrozumienia tego słowa. Yy, właśnie, że, i że z tych zadań będziemy rozliczeni, że jak wykonamy je, wszystkie te nasze zadania, które Bóg nam wyznaczył do wykonania, dobrze wykonamy, no to wtedy powinniśmy dostać nagrodę. Natomiast jak gdzieś nam się noga powinie, no to dostaniemy karę. No tak często myślimy. I generalnie to ciągle wpadamy w takie myślenie o zasługiwaniu, nie? Że ja muszę zasłużyć na to, żeby Bóg mnie kochał, żeby dał mi nagrodę, żebym był lepiej traktowany niż inni, zasłużyć właśnie na podziw. No i ta dzisiejsza Ewangelia to ma być na to lekarstwo. I to bardzo ważne lekarstwo, bo dopóki ja myślę, że ja mam zasłużyć, jeszcze jestem przekonany, że sobie zasłużyłem i teraz Pan Bóg powinien mi zaklaskać, dać nagrodę, to będę wiecznie nieszczęśliwy. Wiecznie będę się czuł niedowartościowany, niedoceniony, że ciągle za mało mi zaklaskano, ciągle za mało mnie nagrodzono, prawda? I wiecznie coś będzie nie tak. No to jest na przykład problem faryzeuszów. Nie? Że oni byli przekonani, że zasłużyli i kiedy wreszcie dostaniemy wypłatę, nie? Bo myśmy sobie zasłużyli. I to Jezus mówi, powtarzajcie sobie, że jesteście słudzy nieużyteczni. To jest takie słówko achrejoj, duloj achrejoj. Achrejos, yy, chreja to jest potrzeba, czyli achrejos to jest ktoś kompletnie niepotrzebny. <laughs> Właśnie, i to trzeba odkryć. I tu nie chodzi o poniżenie nas, tylko właśnie o wydobycie naszej prawdziwej wartości, że ja jestem Bogu tak naprawdę do niczego niepotrzebny. Wy myślicie, że Bóg mnie potrzebuje, żeby do was dotrzeć? Że On nie mógłby dotrzeć na miliardy innych sposobów? To nie jest tak, że Bóg mnie niezbędnie do czegoś potrzebuje i, i że w ogóle no, On sobie beze mnie nie poradzi z czymkolwiek, że choćby z jedną rzeczą. Właśnie egoizm lubi mieć takie poczucie, że inni są zależni ode mnie. Nie? Egoizm dobrze się czuje, ma takie, no, czuje się bezpieczny. Egoizm czuje się bezpieczny wtedy, kiedy no, ma takie poczucie właśnie, że inni są zależni ode mnie, ja jestem innym niezbędnie potrzebny, beze mnie sobie nie poradzą, prawda? I dlatego będą się mnie trzymać, będą mnie szanować i w ogóle, no bo beze mnie sobie nie poradzą. I egoista będzie bardzo chętnie stwarzał takie mniemanie, takie wrażenie w innych, że beze mnie to sobie nie poradzi, że jestem ci niezbędnie potrzebny, prawda? Będzie chętnie uzależniał innych od siebie.
No bo egoist to się właśnie wtedy dobrze czuje. Kiedy nie zależy od nikogo, ale kiedy wszyscy zależą ode mnie. Tylko że ostatecznie to jest niszczące, bo później <laughs> taki egoist to jęczy i stęka, no bo muszę, prawda, ciągnąć, <clears throat> przepraszam, muszę ciągnąć, prawda, całą gromadę ludzi, których pouzależniałem od siebie. Właśnie najpierw ich przyzwyczaiłem, prawda, nauczyłem i wmusiłem im takie myślenie, że beze mnie sobie nie poradzą, a potem jestem wściekły, bo muszę się nimi wszystkimi zająć, prawda? To, to bardzo częsta jest pułapka egoizmu. Natomiast no właśnie lekarstwem na egoizm, który mi zasłania wszystko, na pychę, która mi wszystko zasłania, to jest to słówko achrejo. Achrejos, że jestem kompletnie niepotrzebny. W ogóle moje istnienie nikomu do niczego nie jest potrzebne tak naprawdę, w szczególności Bogu, światu nie jest potrzebne. No właśnie można dojść do wniosku, że jestem Bogu potrzebny do wykonywania czarnej roboty, nie? Że Pan Bóg zaprosił ludzi do ogrodu rajskiego i powierzył im uprawę i doglądanie tego ogrodu rajskiego. Dlatego mówi o sługach, którzy przyszli od orania i od pasienia. Że, prawda, Adam w, w ogrodzie rajskim nie próżnował, tylko uprawiał ten ogród i doglądał. I to mu sprawiało radość i satysfakcję, prawda? Odkrywanie, że jestem dobroczyńcą, czynię dobro, czynię troskliwą miłość, tak jak Bóg uczynił miłość wobec mnie. Odkrywanie właśnie swojej wartości, że łaska Boga, Jego miłość uzdalnia mnie nie tylko do istnienia, nie tylko do odkrywania, jak jestem kochany, ale też ta łaska Boga, Jego miłość uzdalnia mnie do tego, że przez moje ręce działy się dzieła miłości. Że miłość chce pełnić poprzez moje ręce swoje dzieła. Że ja sam z siebie jestem tylko prochem, prawda? A to, że jestem kimś więcej niż prochem, to jest właśnie łaska Boga. Nie? I to, że w ogóle jestem, bo ja nie jestem obiektywnie potrzebny Bogu. Nie jest tak, że Pan Bóg by z ogrodem rajskim sobie nie poradził beze mnie, że Pan Bóg beze mnie by sobie nie poradził z tym światem. Pan Bóg sobie świetnie radził. Pan Bóg świetnie sobie radził ze wszystkim, dopóki ja się nie, nie, nie pojawiłem. Tak naprawdę jedyna istota, z którą Pan Bóg w cudzysłowie sobie nie radzi, to jestem właśnie ja. To ja narobiłem bałaganu w tym wszystkim. Prawda? <laughs> Właśnie, i beze mnie to Pan Bóg by sobie poradził znacznie lepiej. Gdyby nie było mnie grzesznika, to właśnie Pan Bóg by miał znacznie mniej kłopotów na głowie. Trzeba właśnie to odkryć. A jednak chcę, żebym był. I to jest właśnie wielkość miłości Boga do mnie i w tym jest moja wartość tej miłości, którą Bóg mnie kocha. Ale zobaczyć całą wielkość tej miłości i zobaczyć, że jestem wart właśnie tak wielkiej miłości, to trzeba się zgodzić na to, że jestem obiektywnie niepotrzebny.
Że Pan Bóg zechciał mnie potrzebować. To nie jest tak, że Pan Bóg ma obiektywną potrzebę, żebym ja istniał i czymś się zajął, bo Pan Bóg obiektywnej takiej potrzeby nie ma. Sam się potrafi wszystkim zająć. Natomiast On chce, nie? Chce, żeby mu towarzyszył. To jest pierwsza łaska, że On chce, żeby mu towarzyszył. Towarzyszył w życiu, towarzyszył w dziełach, w dobrych dziełach tego, który czyni wszystko dobrze. Właśnie odkrywanie, że coś dobrego dzieje się przeze mnie, przez moje ręce, to jest odkrywanie tego, że Bóg, który jest dobroczyńcą, chce działać poprzez mnie. Ale dopóki ja to wszystko przypisuję sobie, to nie jestem w stanie zobaczyć łaski, nie jestem w stanie zobaczyć obdarowania, nie jestem w stanie zobaczyć darczyńcy w konsekwencji, nie jestem w konsekwencji w stanie zobaczyć miłości, która mnie kocha, która mi się udziela i która chce się udzielać poprzez mnie, bo przecież to wszystko ja, no to gdzie jest Bóg, co On w końcu robi? I właśnie to dulo jachrejo i to właśnie słudzy nieużyteczni, niepotrzebni, to właśnie tak naprawdę dopiero odbiera oczy na, otwiera oczy na to, jak jestem ukochany, jak jestem umiłowany, jak jestem obdarowany łaską i, i co Pan Bóg chce robić ze mną i poprzez mnie, że On chce, żebym był. On nie musi mnie mieć, On chce mnie mieć. I to jest znacznie większe niż właśnie mniemanie egoizmu, że jak ja wmówię wszystkim, że oni muszą mnie mieć, nie? Ja jestem niezbędny im potrzebny, oni nie mają wyjścia, oni muszą korzystać z moich usług, prawda? To, że wtedy będę szczęśliwy. Okazuje się, że nie. Dopiero wtedy, kiedy odkryję, że Bóg nie musi mnie mieć, ale chce mnie mieć, dopiero w tym chcę zobaczę Jego miłość i w tej miłości zobaczę swoją wielkość. W tej miłości zobaczę swoją wielkość. Diatasso, nie? Poustawiać. Nie? Że Pan Bóg ustawia, nie? Codzienne zajęcia, codzienne czynności. On robi to, co do Niego należy, prawda? I Pan Bóg będzie robił to, co do mnie, do Niego należy. A ustawia wszystko tak, żeby w tym wszystkim było dla mnie miejsce. Żebym ja miał gdzie moją małą, dziecinną rączkę przyłożyć i żebym miał udział w wielkich dziełach mojego Ojca, który jest wielkim dobroczyńcą. I żebym odkrywał właśnie tą łaskę, że mogę być dobroczyńcą tak, jak Bóg jest dobroczyńcą. Że ja dźwignięty z prochu mogę istnieć, mogę o, o, odkrywać, jak jestem kochany, mogę świadomie odbierać od Boga, przyjmować od Boga Jego dobre dzieła i mogę odkrywać, że Bóg poprzez mnie te dobre dzieła chce czynić dla moich braci, sióstr, dla całego świata, że mogę być dobroczyńcą tak jak mój Ojciec, który jest w niebie. Ojciec, który nie musi mieć takiego dziecka jak ja, ale chce. Chce mieć takie dziecko jak ja i chce w takim dziecku się objawiać światu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.